Grudniowa próbna matura z matematyki, oczywiście poziom podstawowy, zadanie pierwsze. Liczby x jeden i x dwa są różnymi rozwiązaniami równania i mamy podane równanie. Wartość bezwzględna z x plus cztery równa się siedem i naszym zadaniem jest policzyć sumę naszych rozwiązań. Więc podstawową wiedzą, jaką musimy mieć, jest to, że wartość bezwzględna z dowolnej liczby da nam zawsze wartość dodatnią, czyli wartość bezwzględna z minus trzech da nam trzy i tak samo wartość bezwzględna z trzech da nam trzy, czyli wartość bezwzględna z liczby dodatniej przepuszcza po prostu tą wartość dodatnią, natomiast z wartości ujemnej usuwa minus i tak samo zostawia wartość dodatnią. Żeby to równanie miało sens, czyli że wartość bezwzględna z x plus cztery równa się siedem, to x plus cztery, idąc logicznie, musi być równe minus siedem lub x plus cztery musi być równe siedem. Mamy teraz dwa równania, no i po prostu teraz je rozwiązujemy. Przenosimy czwórkę na prawą stronę, czyli tutaj będziemy mieli x równy minus jedenaście, natomiast tutaj będziemy mieli x równy trzy. Mamy dwa rozwiązania, no i teraz wystarczy, że zrobimy po prostu minus jedenaście, dodać trzy, no i wystarczy, że to policzymy. Będziemy mieli minus osiem, minus osiem, jest to odpowiedź B i zadanie jest rozwiązane.